Siemanko, siemanko. No i dostałem komentarz, co za u mnie nieporządek na warsztacie. No faktycznie, człowiek przyzwyczaja się do pewnych rzeczy. No i zamiast zrobić porządek, ja dokładam jakieś kabelki. Zamiast posegregować śruby, poukładać na regale. Zresztą zobaczcie moje wcześniejsze filmy, jaki sobie zrobiłem regał. To ja dokładam kabelków i wszystko zostaje tak, jak zostaje. Może trochę mniej muszę tutaj powiedzieć to widzowi. Napoleon Chomik, jeśli dobrze pamiętam. Pozdrawiam Cię, kolego. No i zamiast cokolwiek dokładać, to może pokażę Wam, ile mi się udało z tych ostatnich filmów tutaj, gdzie miałem różne opowieści, uzbierać. No i dzisiaj też będzie jakaś tam historia. Jeszcze nie wiem jaka. Wszystko w międzyczasie wychodzi, ale jeszcze co do sprzątania, no to faktycznie tak jest, że jeżeli czegoś nie posprzątamy na bieżąco, to później to się wszystko kumuluje i to właśnie tak to wygląda. Także te druty miedziane, które mam na stole, robię z nimi porządek, nic tam więcej nie dokładam. No i widzicie, wszystko się przewraca. Nic więcej nie dokładam. I pierwsze z nimi zrobię porządek, bo miejsca jeszcze w tej torbie mam sporo. I miedź jest takim materiałem, że można ją trochę ścisnąć. Już nie pamiętam, gdzieś widziałem taką prasę. Ktoś zrobił fajną kostkę miedzianą. I tak sobie pomyślałem, może ja zrobię kostkę miedzianą. Trzeba skompresować to, co się zebrało. I jeszcze gdzieś widziałem, przepraszam, nie pamiętam kanału, gdzie są przetapiane różne rzeczy, ale też człowiek zajmuje się recyklingiem. Także jeśli Pamiętajcie taki kanał, czy go śledzicie, to napiszcie w komentarzach link, bo ja owszem daję suby, łapki, no ale nie wszystkich oglądam z racji tego, że no za mało czasu. Wszystko się opiera na robocie, tak? Znaczy nie chodzi mi o pracę, tylko chodzi mi o algorytm, który podrzuca nam pewne propozycje. Jeśli kogoś nawet subskrybuję, od czasu do czasu przesyła mi film, ten algorytm, ten robot, no to do niego się wchodzi. Na przykład kanał, jaki bym wam tutaj dać dobry przykład. Uki. O, Uki jest dobrym przykładem, jeśli chodzi o kanał. Nie zawsze mam czas śledzić, gdzie on w tej chwili jest, co pokazuje, jakąś tam relację, ale jak o nim zapominam i wchodzę do niego na kanał, czy na przykład do Mario, podobna historia. Jak zapominam i nie wchodzę właśnie tam, nie oglądam filmów, no to zaraz przychodzi mi propozycja. Jest coś tam nowego, na przykład u Mario na kanale. No to wtedy w wolnym czasie ogląda się 2-3 filmy. Jeden się tylko komentuje lub zostawia się krótki opis. No i tak to wygląda. Także tutaj jest cały czas jest to wszystko powiązane z pewnymi mechanizmami i może właśnie o nich Wam dzisiaj powiem. Kiedyś taką rozmowę, może to nie jest sprawa związana z elektryką, ale też jeśli chodzi o takie techniczne rzeczy jak informatyka, elektryka, automatyka, mniej więcej to jest powiązane, jeśli chodzi o sprawy techniczne. I pamiętam kiedyś Kolega i chyba Paweł P. Ekotech też mi mówił podobną historię, gdzie spotkało się iluś tam znajomych. No i każdy telefon na stół. I też zaczęli rozmawiać o podsłuchach, o jakichś tam takich rzeczach, algorytmach, może nie automatyce, ale związanych ze sztuczną inteligencją. No i padła propozycja, aby w tym gronie rozmawiać o wózkach dziecięcych, o dzieciach, o wychowaniu. Telefony wyłączone. Była ta rozmowa przez jakiś czas i później każdy ten telefon uruchomił w przeglądarkę. No i chyba wiecie, jaka pierwsza reklama wyskoczyła. Wózków dziecięcych, gdzie temat był wymyślony, pierwszy raz w tym gronie podejmowany. Także taka jest właśnie, no ktoś może powiedzieć przypadek. Ja nie sądzę, żeby to był przypadek. No ale tak po prostu jest. Innym tematem też, który mi się też jakby nasuwa, jeśli napiszemy wolna energia. Jeśli napiszemy taki temat w wyszukiwarce, to pierwsze nam są wyświetlane takie filmy, które w ogóle z wolną energią nie mają nic wspólnego. O, i tu Wam właśnie powiem historię, <clears throat> gdzie w warsztacie, o którym już opowiadałem, przyszedł człowiek z silnikiem. Załóżmy, to był silniczek, o już go wcześniej pokazywałem, odnośnie pomalowanego silnika. Jeśli ktoś nie pamięta, zobaczcie moje wcześniejsze filmy. Tytuł to nie mój silnik. No i ten silnik, on był sprawny. Tylko okazało się, że był źle podłączony. No i przychodzi do tego warsztatu człowiek, właśnie też zafascynowany wolną energią.
I w tamtych czasach może nie było tak rozpowszechniony internet, ale internet był. Tylko że on to nie widział przez internet jakąś taką relację, ktoś nie pokazywał mu, tylko w rozmowie wyszło. No przecież musi być wolna energia. Jakieś przyciąganie, kamień rzucony do góry, spada na dół. Zresztą od dawien dawna były wiatraki, no to też można powiedzieć, że to jest wolna energia, tak? No bo wiatr, wiadomo, czy elektrownia wodna. I po podpięciu tego silnika majster pokazuje, że no, silnik pracuje, wszystko jest ok, źle podpięty. No i wywiązuje się między nimi taka rozmowa. A po co panu taki silnik? On no, ma mało mocy i tak dalej. No, za bardzo on się nie nadaje do piły. Chodziło o to, żeby założyć ten silnik do piły. No jedynie jakaś taka bardzo malutka tarcza, ale to pan przetnie, nie wiem, deseczkę. A ten mówi, właśnie właściciel tego silnika, no nie, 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 to tak nie wygląda. Pan się myli. A ten mówi, no to niech mi pan wytłumaczy, jak to będzie pracować, jaka zasada będzie tego działania. No i mówi tak, że tu wie pan, tu mam ośkę silnika, tu będzie pasek klinowy napędzał duże koło. Jeżeli z małego wyjdzie na duże, no to tu się zaraz zrobią, tu się zaraz zrobi siła, no przez przekładnię. No ale jeżeli tu się zrobi siła, to tu będą małe obroty. No to trzeba zrobić później z tego małego koła trzeba zrobić jeszcze jedną przekładnię, gdzie będzie to zwiększało obroty. Załóżmy, tu mam takie koło. O, tu mam takie koło. Czyli z tej ośki na tą przekładnię, z tej przekładni na tą przekładnię. No i jeszcze tak dwie przekładnie i to już będzie cięło takie deski, że ja panu te deski potnę, nie? Potnę, jak pan tylko przywiezie do mnie, no to ja potnę za darmo, tak mówi ten właściciel tego silnika. No ale ten majster mówi, no wie pan co, jak pan to zrobi, to ja przyjadę, ale nie tam, żeby pociąć deski, tylko ja bym chciał tą całą konstrukcję zobaczyć.
No i później po jakimś czasie spotyka tego człowieka i mówi, no jak ta konstrukcja i tak dalej. Nie chciał go zniechęcać oczywiście, niech pan zrobi, może się uda i tak dalej. Bo jakby nie można zniechęcać, jak ktoś sobie jakąś cel wyznaczył, no to niech to spróbuje. No okazało się, że zrobił dwie przekładnie, a na trzeciej przekładniej już ten silnik stał. Przekładnie same w sobie zostawiały taki opór, że ten silnik nie ruszył. No i tak właśnie jest z wolną energią. Tak właśnie jest z jakimiś dziwnymi filmami, jeśli chodzi o tego typu rzeczy, gdzie samo się napędza, jeszcze ileś tam żarówek jest pokazanych, że świecą te żarówki. No i podobnie ma się to do pewnych mechanizmów, które nie są jakby medialne, czyli na przykład mój warsztat, który nie może się doczekać 1000 subskrypcji. I dlatego zachęcam Was o dawanie łapki, suby, by nakarmić algorytm. No i może te opowieści komuś się przydadzą. Nie wiem, czy się przydadzą, czy nie, ale to, co takie doświadczenie, które raz gdzieś jest usłyszane, czasami może się przydać. Ja też te różne historie opowiadam Wam nie tylko z moich doświadczeń, ale i z innych sytuacji, gdzie w trakcie rozmowy czy w trakcie pracy wychodzą właśnie takie komiczne historie. A najczęściej właśnie to przy usługach takie rzeczy wychodzą. Tam, gdzie ktoś nam daje jakieś zlecenie, ktoś coś zleci zrobić, ktoś coś od nas potrzebuje. To tak właśnie jest. Dobra, wszystkiego dobrego. Gorąco pijcie dużo wody. Na razie.